Trwa ostatni trening reprezentacji Polski przed meczem z Grecją. Ostatni trening reprezentacji Polski przed meczem z Grecją na Stadionie Narodowym pod dachem. Troszkę duszno i parno, ale padało przed chwilą.
Mówimy o dzisiejszym, jak wyglądał, czy jak będzie jutrzejszy wyglądał?
Tam są. Oczywiście jak najdalej od dziennikarzy. Tam trenują, a my, dziennikarze, śledzimy ich tak mniej więcej z dziesiątego, z wysokości dziesiątego piętra. Tu zresztą są nasze pulpity, tu będziemy siedzieli jutro na treningu. O tam. O! Ja, ja was znam. Widziałem was na losowaniu Euro dwa tysiące dwanaście. Pamiętacie, co wtedy mówiliście?
Pamiętamy, pamiętamy.
Już do was idę.
Chodź do nas, tu nas lepiej widać.
No to mówcie jak...
Wrażenia?
Nie no, wra- tam wrażenia. Mówcie, jak będzie w meczu z Grecją.
Moim zdaniem będzie to nudny mecz, ale rozwalimy Greków jeden zero.
No właśnie, no ciężko im strzelić gola. Ja też, notabene ja też stawiam na, na jeden zero właśnie, no więcej.
Ja obawiam się, że będzie zero zero.
A wiecie co, bo Hubert Małowiejski on powiedział, że drużyna jest tak słaba, jakiego ma najsłabszego zawodnika. A Grecy nie mają właśnie chyba najsłabszego zawodnika i to jest ich największy atut.
A naszym najsłabszym?
Nie, nie chciałbym się wypowiadać na ten temat.
Ja się
<laughs>
Właśnie.
obawiam, że będzie zero zero i, i, i niestety
No ale zero zero to jeszcze nie porażka.
no to, to jeszcze nie porażka, ale, ale też nie zaczniemy od zwycięstwa i, i będziemy się później denerwować w dwóch następnych meczach.
I tak będziemy się denerwować, nawet jak wygramy. To się zawsze będziemy denerwować, tak.
To dopiero będziemy się denerwować. To wtedy przyjdzie Rosja. Rany, jak oni są daleko. Jak na Camp Nou się trochę czuję. Tam zawsze dziennikarze sadzają po prostu pod samym dachem. Nic nie można wyczytać z ich oczu, z tej odległości. Czy, da, czy tam jest pewność wygranej jutro, czy, czy przerażenie.
A uważasz, że to takie pod, takie pod publiczkę jest robione, czy oni tak naprawdę ćwiczą?
Właśnie nie wiem nigdy, co się wydarzy, jak, jak my wyjdziemy. A wygonią nas za cztery minuty, tak? Czekajcie, jeszcze idę po... Przemek, wystąp w moim, w moim vlogu.
Co mam, co mam robić? Mam stanąć, mam stanąć na rękę?
No ma, ma... <laughs> Nie, masz powiedzieć, jak będzie jutro. Jak będzie w meczu z Grecją.
Ja mam taką pompkę, że będzie dobrze. Dzisiaj robiliśmy typowanie w redakcji i postawiłem trzy do zera.
Że będzie dobrze.
Chyba...
trzy do zera? Grecy tyle goli nie strzeli.
Chyba...
W eliminacjach stracili pięć bramek.
No to kiedyś... No to można stracić kiedyś. A wydaje mi się, że... Nie, że będzie, że będzie dobrze. Dopadła mnie Eurogłupawka. Po, pe, pe, pewnie potem nie przejdzie.
Co, idziemy na dół?
Dwa, min dwa minuty.
Dzięki. Czyli wiedział, co robi Kuba Błaszczykowski, dziękując nam dziennikarzom i apelując, żebyśmy z sercem podchodzili teraz do nich.
No wie. Serce i rozum. Rozum się uruchomi.
Co ty to tak masz za gadżet? Dużo to zbliża bardzo?
No zobacz, o tak. Ale nagrywa w H D.
Na zbliżenia.
No wiesz, jak na takie małe coś.
No nie, no to się jak telefon komórkowy wygląda.
Powiedz mi jeszcze tylko, co, co ty sądzisz?
Ja? Ja sądzę, że będzie dobrze.
No co, jak będzie jutro, jak będzie w meczu z Grecją?
Początkowo też nie wierzyłem, balon był tak napompowany, a teraz wydaje mi się, że ten meczek, jak cały turniej się rozpocznie dla nas dobrze. Jestem optymistą, być może też zarażono mnie tym wszystkim na ulicach Warszawy, ale sądzę, że mecz zakończy się z wygraną Polaków.
Ja tu jeszcze, dzięki, ja tu jeszcze w ogóle nie spotkałem żadnych pesymistów. Może jakbym spytał albo greckich kolegów tutaj.
Chińczyków zapytaj jak.
Azjatyccy koledzy, których naprawdę jest tu bardzo, bardzo dużo. Jakie przeczucia?
Będziemy w programie sport kropka p l przeczucia na blogu.
Na blogu. Tak. Jak będzie z Grekami?
Nie wiem, ja mam tremę już w tej chwili, naprawdę.
No, jak Kuba mówi, że ciary go przeszły, jak wyszedł, to co dopiero my?
Nie chciałbym być, chciałbym być piłkarzem, ale nie na takim meczu. No nie no, chciałbym być i nie chciałbym. I boję się, ale będzie dobrze. Nie, tylko boję się, że będzie gorąco, nie wydaje ci się, że jest, że jeśli jeszcze tu będzie świeciło słońce, a nie otworzą dachu, no to masakra.
No będzie parno, prawda?
Piłkarze będą spocieni.
Nie, nie, dach na pewno będzie zamknięty, bo już ogłosili.
Będzie zamknięty, tak. Chyba że tu jakaś klima ekstra jeszcze działa, ale nie sądzę.
Nie, to, we, to klimy, klima na stadionach to w Emiratach dopiero.
Dzisiaj nie było słońca, jak będzie jutro słońce, to w ogóle już będzie gorąco.
Jeszcze pusty, a już za chwilę pełniutki do ostatniego miejsca. O. No, proszę, message do nas.
Wracamy. Okej.